Ustroniu, placówki, która od 1950 roku nieprzerwanie kształci młodych ludzi, przygotowując ich do pracy zawodowej i życia społecznego. Historia naszej szkoły to historia zmian i rozwoju. Od pierwszej nazwy Technikum Mechaniczno-Kuźnicze Ministerstwa Przemysłu Ciężkiego przez kolejne przekształcenia. Byliśmy już Technikum Mechanicznym Ministerstwa Przemysłu Maszynowego, Zespołem Szkół Technicznych Ministerstwa Przemysłu Maszynowego, Zespołem Szkół Zawodowych Zakładu nr 3, Fabryki Samochodów Małolitrażowych, Zespołem Szkół Technicznych w latach 2093 do 2003 i Zespołem Szkół Ponadgimnazjalnych od 2003 do 2016. Od 2016 roku jesteśmy na powrót Zespołem Szkół Technicznych w Ustroniu. Każda z tych nazw odzwierciedlała kolejne etapy rozwoju i dostosowania się szkoły do potrzeb rynku pracy oraz oczekiwań lokalnej społeczności. Nie byłoby tej drogi bez ludzi, którzy kierowali szkołą i wspominam dziś z wdzięcznością wszystkich dyrektorów, którzy przez lata budowali jej fundamenty i rozwijali jej potencjał. W kolejności byli to pan doktor Alojzy Waszek w latach 1950 do 72, zresztą obecny patron naszego technikum, pan magister Marian Żeromski w latach 72-76, pan magister inżynier Bolesław Samsonowicz w latach 76-84, pan Antoni Sosiński 84 do 91, pan Roman Tolmica 1998 do 2003. 2003 do 2008 pan Henryk Bujok i pierwsza kobieta w dziejach tej szkoły, pani Ewa Matuszyńska. 2008 do 2018. Ja druga kobieta od 2018 do dzisiaj jestem. Szczególnym momentem w najnowszej historii szkoły był rok 2020, kiedy to poszczególne szkoły wchodzące w skład naszego zespołu, czyli technikum i szkoła branżowa, zyskały swoich patronów. Jak wspomniałam, patronem technikum jest dr Alojzy Waszek, natomiast patronem szkoły branżowej pan magister Jan Jarocki. Było to wydarzenie symboliczne, które podkreśla w jakiś sposób tożsamość i wartości, które chcemy młodym pokoleniom przekazywać i Jestem dumna, że mogłam w tej uroczystości z całą społecznością szkolną uczestniczyć. Dziś
Zwiedzaj Podbeskidzie, nigdzie nie jest piękniej, nawet na Florydzie. Prześliczna miejscowość w powiecie wyrasta, nasze Ustroń miasto. I choć ta miejscowość niedawno powstała, wielką sobie w świecie sławę pozyskała. Są tu oprócz kuźni uzdrowiska liczne i technikum mechaniczne. Budynek technikum to jest gmach morowy, a chodzą do niego co najtęższe głowy. Krótko ostrzyżone, wygolone do cna, bo tak chce dyrekcja. Zawodu nas uczy profesorów spółka, profesor Weinbrenner, Kiecoń i Gogułka. Każdy z nich nad jednym niezmiernie się trudzi, by z nas zrobić ludzi. Polska Sofia Loren, profesor Opara, nas literatury nauczyć się stara. Tylko niech na lekcjach nadto się nie złości. Złość szkodzi piękności. Profesor Sosiński, jeśli łże, niech skona. W kozi róg zapędziłby nawet Newtona. Jak 100 lat dożyje, tak się pewno stanie, że Nobla dostanie. Pana dyrektora chyba wszyscy znają, bo ze strachu przed nim nieraz się chowają, ale tak naprawdę to najbardziej groźny jest Badura, woźny. Zespół Szkół Technikum jubileusz święci, bo mu już stuknęło wieków aż 3 ćwierci. Przybył więc kto może wspomnieć stare czasy, kumpli, co chodzili do tej samej klasy, czy się pilnie uczył, czy też wagarował, ale w sercu swoim sentyment zachował do tych murów szkolnych, do tych lat młodzieńczych, nawet gdy siwizna już mu skronie wieńczy.
Lech Kępiński, absolwent z roku 1961, który przygotowaliśmy dla koleżanek i kolegów z jego rocznika w formie broszury. Można ją znaleźć na stronie internetowej szkoły.
Za chwilę zaprezentujemy Państwu materiał filmowy. Ze względu na ograniczone ramy czasowe uroczystości przedstawimy Państwu skrócone wersje wypowiedzi. Pełne wersje zarejestrowanych rozmów będą dostępne na stronie szkoły oraz na kanale YouTube. Posłuchajmy.
Poronili Janiczek, ten czerwony Tam pod jaworem stromkiem zielonym rozwicie. Worek koniokowym cestička, worek koniokowym cestička, a po ní się przechodzi, a po ní się przechodzi Hanička. A kole tej cesty czarny las, a kole tej cesty czarny las. Mój Haniczko kochano, mój Haniczko kochano, pójdź do nas.
Powiedzieć, jako mi się tu dziś rano stować nie chciało, jako kurze do deszczu. Bo kura to wiecie, mądre stworzenie. Ona wie, że w deszczu to zmoknie i pierzy się i klei. A jak reje na polu, nie ma się zmiłuj. I tak do szkoły iść musi. I potem to wygląda, jako ta mokra kura, co wiatr przefoczał. Czasem se tak myślim, że lepsze by było z tymi kurami robić, jako do tej szkoły chodzić. Człowiek by im ziarna sypnął, podziwiał się, jak się macają, jak foczki kurzoki pod skrzydła chowają. A tu w szkole lektury i pani cię pyta na geografii. A kura cię nie pyta, a jeny dgoka jako to jest zadowolony. Kury mają swój porządek. Rano dgokają, w południe grzebią w ziemi, a wieczór siadają na grzędzie. I tak se żyją spokojnie. A ja tu rano na szóstą iść musim do szkoły. Kohut zaś u nas na polu ma w głowie budzik. I rano o 1 godzinie pieje. I się nie dziwo, czy mam na szóstą, czy na 10 do szkoły. I tak rano o 6 pod parapetym o 1 godzinie mi zaspiwo. Czasem to by go tak, wiecie, do garca i na rosół dał. <clears throat> Bo jak człowiek pójdzie z kurami spać, to i tak nie pomoże, bo kohut pyrszy na nogach. Kohut to taki chłop od kury. Kohut wdycki musi być chudy, bo dobry kohut nigdy nie ma tłusty.
Może szybciutko i krótko, żeby nie przedłużać, bo wiem, że wszyscy tutaj nie jesteśmy już uczniami, nie jesteśmy przyzwyczajeni do tak długiego siedzenia. W związku z powyższym historię Państwo znają i wiecie dobrze, że jest ona nierozerwalnie związana z rozwojem naszego hutniczego etapu miasta Ustronia. To wszystko poznaliśmy. Wiemy, jaka jest edukacja, jak wspominają to uczniowie, jakich mamy znanych absolwentów państwa uczelni, naszej uczelni. Wiemy, jak wspominają to same superlatywy. Z mojej strony, jako przedstawiciela miasta Ustroń, Wystarczy powiedzieć tylko kilka zdań, a przede wszystkim zacząć je od słowa dziękuję. Miastu Ustroń przede wszystkim dziękuję za współpracę. Za współpracę ze wszystkimi jednostkami, biblioteką, muzeum, jednostkami oświatowymi, ale stowarzyszeniami, klubami sportowymi, które z Państwem dalej współpracują. Dziękujemy za absolwentów. I to najważniejszy moment. Absolwenci, którzy kończyli tą szkołę, głównie też ustroniacy, wielu z nich zostało w naszym mieście, założyło własne firmy, małe, średnie i duże. Dziś kolejni absolwenci zasilają kadrę pracowniczą tych firm, a to wszystko wpływa na rozwój naszego miasta. I za to szczególnie dziękuję Państwu, za tą edukację, za tą pasję. A czego Państwu życzę? Życzę tego, co powiedział jeden z absolwentów. Życzę, żebyście istnieli zawsze, bo nic w tych czasach nie jest tak ważne, jak dobre techniczne wykształcenie. Dziękuję.
Jako najstarszy absolwent tego technikum, a kończyliśmy w 1952 roku, ja skończyłem szkołę zawodową w Cieszynie. Później przeniosłem się do Ustronia, kiedy ogłoszono nabór uczni do czwartej klasy technikum. I jako człowiek, który nie skończył szkoły zawodowej w Ustroniu, zostałem do klasy B przydzielony. Natomiast klasa A to byli uczniowie, którzy skończyli szkołę zawodową w Ustroniu. Była to naprawdę klasa wzorowa, dyscyplinowana. Natomiast my, którzy skończyli szkołę zawodową poza Ustroniem, zostaliśmy przyjęci do klasy B. No, pożal się Boże. To była tak różna kultura, różnowiekowa. Także ciągle były jakieś potyczki i z tym był kłopot nawet, że rozwiążą te klasy. Ale właśnie dzięki temu, któregośmy już tu wspominali, pana doktora Alojzego Waszka, mieliśmy ciągle wykłady. No, brak mi słów, prawda?
Cieszymy się, że nasza siedziba jest w Państwa szkole. Gratulujemy i dalszej współpracy.
Dziękujemy.
Starszych pracowników tutaj w tej szkole. W roku W 1955 roku przyszedłem tu jako profesor wychowania fizycznego i pracowałem tutaj przez 7 lat. No i jaka droga była, mnie tu zawiodła stąd. Jestem z Wisły, urodzony w Wiśle, Jerzy Cienciała się nazywam, już na pewno mnie tu na sali niewiele osób no, zna czy pamięta z owych czasów, może któryś z absolwentów. W każdym razie taką krótką swoją drogę życiową, nim tu przybyłem 70 lat temu do tej szkoły, chodziłem najpierw do powszechnej szkoły w Wiśle Głębcach, tam gdzie Małysz, i tam później pracowałem. Później przez II wojnę światową 5 lat do niemieckiej szkoły musiałem chodzić. Po ukończeniu, teraz się niedawno odbyła 80-lecie Liceum Ogólnokształcącego w Wiśle, na której uroczystości też byłem, prawda, jako pierwszy uczeń tego liceum w Wiśle Centrum. Powstał, to było nowe liceum, powstałe po wojnie. Następnie po maturze udałem się na Akademię Wychowania Fizycznego w Warszawie na Bielany i tam ukończyłem. Po ukończeniu zostałem skierowany nakazem pracy na ziemi odzyskane, jak to w ten czas się mówiło, i tam pracowałem w liceum pedagogicznym w Zielonej Górze, w Nowej Soli, też również w Gorzowie w liceum pedagogicznym, natomiast w Gorzowie Wielkopolskim nakazem pracy właśnie do tej miejscowości pracowałem w liceum ogólnokształcącym. I stam stęskniony za tereny tutaj rodzinne i podgórskie, no chciałem koniecznie wrócić do pracy tu na te tereny powiatu cieszyńskiego, tu Ustronia czy Wisły. I tak mi się udało przejść z tego nakazu pracy tu właśnie na zaproszenie dyrektora Waszka.
Który ówcześnie był pierwszym dyrektorem.
Absolwentem technikum mechanicznego z 1991 roku. I muszę Państwu powiedzieć, że to, zresztą pewnie wszyscy mamy podobne odczucie, że to jest niesamowite być tutaj znowu w tych szkolnych murach. Odżywają dawne wspomnienia tamtych wspaniałych 5 lat, które mieliśmy okazję tutaj wspólnie przeżyć, a zwłaszcza, że wspólnie z obecnymi tutaj moimi kolegami, absolwentami Leszkiem Legierskim i Michałem Skrobnikiem znaleźliśmy na dole swoje prace dyplomowe. Już zdążyliśmy sobie zrobić przy nich zdjęcia. Natomiast, szanowni Państwo, szkoła to oczywiście mury, to sale lekcyjne, natomiast szkoła, tak jak zresztą każda inna instytucja, to przede wszystkim ludzie. I to, co nas najbardziej cieszy, to to, że możemy dzisiaj zobaczyć jeszcze twarze osób i naszych fantastycznych nauczycieli, z którymi mieliśmy przyjemność tutaj, wierzę w to, że przyjemność wspólnie spędzić 5 lat. No to już trzeba było szukać nauczyciela. Pani profesor Elżbieta Uryga, pamiętam w trzeciej klasie na elektrotechnice, jeszcze się wtedy nie zgłaszało nieprzygotowania, ale no stało się tak, że się nie nauczyłem tam do jakiejś lekcji i pani profesor mnie wywołała do odpowiedzi. Ciężko szło bardzo, tak patrzy na mnie i mówi: oj Wrzecianko, no należy ci się 2, ale za to, że masz krawat, dostaniesz -3. Także też tak, no, też takie czasy były. Pani Teresa Sztefek, która pewnie wycieczkę do Zakopanego z roku 1990, gdzie wspólnie była opiekunem na naszej wycieczce z panem profesorem Ryszardem Weinbrennerem, to chyba zapamiętacie do końca życia. Pani Grażyna Kośmider, nasza fantastyczna polonistka, nie widzę, chyba nie jest obecna, która oprócz tego, że przekazała nam całą masę wiedzy, to dodatkowo, jako że była naszą wychowawczynią, to była takim naszym też dobrym duchem tutaj w szkole. Ale chciałem też już krótko wspomnieć też wyróżnionego już tutaj dzisiaj pana profesora Marka Sikorę. Słuchajcie, no ci, którzy mieli przyjemność uczestniczenia w lekcjach, czy to części maszyn, czy technologii, to wiedzą, że na tej lekcji nigdy nie było głośno. Pan profesor nigdy nie podnosił głosu, a cisza była zawsze tak jak na cmentarzu. Wszyscy słuchali w skupieniu. Ale pamiętam też, słuchajcie, że tam nie było, jak to mówi dzisiaj młodzież, nie było zmiłuj się i słuchajcie, minęło 30 kilka lat, a pamiętam takie zdarzenie bodaj z czwartej klasy, kiedy to zbieraliśmy się pod salą tam na dole do części maszyn i jak pan profesor przyszedł na lekcję, schodziliśmy się, jak to się mówi, jak do kościoła. No i pan profesor cierpliwie czekał i jak wszyscy weszli na salę, to on mówi tak: otwórzcie zeszyty, pamiętacie, do części maszyn zeszyty A4 w kratkę na pierwszej wolnej stronie i piszcie. Na lekcję technologii części maszyn absolutnie nigdy nie należy się spóźnić bez względu na okoliczności. Po dzwonku oznaczającym koniec przerwy należy stać przed drzwiami klasy i czekać na nauczyciela. Kropka. Przepisać 100 razy.
Kierownik Katedry Metalurgii i Automatyzacji Uniwersytetu Bielsko-Bialskiego. Chyba coś pokręciłam w nazwie.
Tak, nie do końca. Szanowni Państwo, Pani Dyrektor, drodzy nauczyciele, przede wszystkim absolwenci, uczniowie. Ja reprezentuję Wydział Budowy Maszyn i Informatyki Uniwersytetu Bielsko-Bialskiego. Jestem dziekanem tego wydziału i od kilku lat współpracujemy tutaj z Państwa szkołą. Ja króciutko powiem, bo już siedząc z tyłu widziałem, że Państwo się niecierpliwicie, chcecie już z sobą porozmawiać, a ta uroczystość już trwa troszkę. 75 lat to bardzo piękny jubileusz. To też świadczy o tym, że Państwo macie pewną markę i te wszystkie okoliczności przyrody, które zdarzają się często, no nie wpływają na Was i de facto cały czas się rozwijacie.
75. rocznicy powstania Waszej szkoły w imieniu wszystkich dyrektorów szkół i placówek powiatu cieszyńskiego składamy najserdeczniejsze gratulacje i życzenia. Przez trzy ćwierci wieku Zespół Szkół Technicznych kształci i kształci pokolenia fachowców, kontynuując tradycję kuźniczą i hutniczą, która od wieków wpisuje się w przemysłową tożsamość Ustronia. Dzięki zaangażowaniu nauczycieli, pracowników i uczniów szkoła się stała ważnym ośrodkiem edukacyjnym i technicznym w regionie. W kontekście szczególnie mocno wybrzmiewają słowa Marii Skłodowskiej-Curie: „Tylko praca daje radość i stałe zadowolenie”. Słowa te doskonale oddają ducha tej szkoły, miejsca, w którym praca, zaangażowanie i nauka stają się drogą do osobistego i zawodowego spełnienia. Życzymy, aby kolejne lata były równie owocne. Niech rozwijają się innowacyjne kierunki kształcenia, niech przybywa sukcesów na egzaminach i w konkursach, a absolwenci niech zawsze będą wizytówką szkoły i miasta. Niech silne więzi ze środowiskiem lokalnym oraz pielęgnowana duma z beskidzkiej tradycji, rzemiosła, kultury i troski o lokalne dziedzictwo nadal inspirują społeczność szkolną do działania. Jeszcze raz w imieniu wszystkich dyrektorów szkół i placówek powiatu cieszyńskiego przekazujemy wyrazy uznania i najlepsze życzenia dalszego rozwoju, zdrowia i satysfakcji z pracy pedagogicznej.
Bardzo serdecznie dziękuję.